Siemano, jestem Michał. Możecie mówić na mnie gruby. Powiedzmy, że to będzie nowa forma vloga. Haha. Oczywiście, możecie powiedzieć, że zapożyczyłem kamerę od Szymona, kolorowego vloga, ale to nic. Nic, nic. Paluszka? Pewnie ciekawi was, co mam na koszulce.
Ja robię tu, co ty tutaj robisz? Dwanaście ciężkich, szczerozłotych.
Już? Dobra. E, mam nadzieję, że to się jakkolwiek podoba, w co bardzo wątpię. Pogadać dzisiaj chciałem z wami o szkole, a tym bardziej o studiach. Jestem studentem, nie dumnym studentem, jestem po prostu studentem. I wydaje mi się, że to jest takie trochę upodlenie człowieka. Fajnie mieliśmy w-, nie-, od niedawno wykład z pewnym mm, panem, profesorem, e, reedukowanym, kurwa jakimś tam jeszcze. Powiedział fajną rzecz. System edukacji działa w ten, ten sposób. Idziemy do przedszkola, zamykają nas w klatce, uczą nas y, bawić się razem, uczą nas współpracy. Idziemy do podstawówki, uczą nas pisać, czytać, liczyć. Idziemy do gimnazjum. Może starsza grupa moich widzów nie szła do gimnazjum, od razu szła do... Chodziła cały czas do podstawówki, potem idziemy do gimnazjum. Uczymy się potem mnożenia, dzielenia w liceum. Uczymy się znowu dodawać, odejmować, mnożyć, dzielić. Dopiero potem na to przychodzą jakieś całki, niecałki, srałki. Tak naprawdę po tych czterech krokach, czyli po przedszkolu, podstawówce, gimnazjum, liceum, mamy wolność. Znaczy liceum jest także zamienne, możemy iść także do zawodówki, do technikum, albo nigdzie nie iść. Nasz własny wybór. Co ciekawe, wykładowca powiedział fajną rzecz. Skoro w tych czterech etapach byliśmy zamknięci jak w klatce, zmuszeni do tej nauki, to dlaczego do cholery idziemy na studia i jeszcze za to płacimy? Rozważcie to. Była także fajna rozmowa, właściwie wymiana zdań podczas jednego z wykładów. E, dlaczego poszliście na te studia? Ktoś powiedział dla siebie. Chcę szkolić siebie, chcę udowodnić sobie, że potrafię. Ktoś powiedział dla dyplomu. I to niestety ta druga opcja zawsze wygrywa. Paluszka? Tak. Święta idą, panie i panowie. Nie wiem, czy będziemy się widzieć face to face kiedykolwiek, później, ale mam nadzieję, że tak. Ale wątpię. Prędzej zobaczycie mnie w jakiejś grze, znaczy usłyszycie bardziej, bo już nie wstawiam kamerek z moją mordką. Więc do zobaczenia. Pa, pa. Kurwa, znikam.
Пиздец, нахуй.